Kłaniam się raz jeszcze nisko z siedziby TVP. Ostatnie przygotowania, ostatnie szlify przed Eurowizją Junior 2020. Ze mną jest Gromee, który w zeszłym roku czarował nas pięknymi dźwiękami w Gliwicach i w tym roku znowu nas będzie czarował. To się dopiero zadziało niespodziewanie.
Ale nie w Gliwicach, tylko w Krakowie, w Warszawie, przepraszam, jeszcze jedną nogą jestem w Krakowie. No tak się stało, cieszę się bardzo i wydawało mi się, to powiem wam szczerze, wydawało mi się, że w tym roku będzie łatwiej, że już pewne tory są pokazane, wytarte i wiem, jak to już zrobić. No i nagle zmieniło się tak wszystko totalnie, że nie było łatwiej. Oczywiście to nie jest w żaden sposób moje narzekanie, tylko mówię, zaplanowałem sobie nawet jakby w tygodniach pracę, bo już wiedziałem, jak to rozłożyć, natomiast teraz się to zmieniło i ta praca była zupełnie inna, ale też super i też fajna i też jakieś inne doświadczenie. Bo po prostu Eurowizja jest zaskakująca na każdym etapie <laughs> i to jest najlepszy przykład, że tutaj też wydawało mi się, że będzie inaczej, a było trochę inaczej.
Właśnie, bo to jest ważna kwestia. Czy ty zacząłeś pracę, zanim jeszcze okazało się, że ta Eurowizja odbędzie się w zupełnie innej formule, tej właśnie takiej zdalnej, pandemicznej, czy to się zaczęło dopiero, jak już wiedziałeś, że to będzie tutaj, że będzie bez publiczności i tak dalej, i tak dalej?
Przyznaję, że trochę wcześniej zaczynałem już o tym myśleć i też jakieś rzeczy sobie przygotowywałem. No, tak było. Ale bardzo zacząłem szybko obserwować, co się wydarzy z Eurowizją. Ja jakby nie sugerując niczego, tylko sobie pomyślałem, może być inaczej. Ale to też, żeby było jasne, wszystkie te jakby formy staraliśmy się zachować, żeby to wyglądało jak najbardziej było zbliżone do sytuacji sprzed roku na przykład. No, niestety nie da się pewnie tego wszystkiego tak zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o muzykę, no to parę rzeczy musiałem zmienić. Między innymi Common Song był taki moment, że po prostu uznałem, jak do mnie to dotarło, że nie będzie ludzi przed sceną, że na scenie nie będzie tyle ludzi. Uznałem, że imprezowy, taki bardzo mocny, podniosły ten Common Song będzie sztucznie też trochę brzmiał, sztucznie będzie wyglądał, a poza tym nagrywanie tego Common Songu nie tutaj na miejscu, tylko w poszczególnych tam powiedzmy krajach, też studiach, różne warunki, różnie na to ludzie reagują, wszędzie jest COVID, wszędzie jest stres, wszędzie są maseczki, więc uznałem, że lepiej ten utwór zrobić po prostu spokojniej. I też trochę inny utwór miałem przygotowany na samym początku, właśnie a propos tego pod Common Song w tym roku, ale na koniec końców napisaliśmy z Sarą no, trochę inny ten utwór niż był zaplanowany i cieszę się, że tak to wyszło. No.
To trzymaj go w szufladzie w takim razie.
Możemy na chwilkę przerwać, bo Alicja by zrobiła sobie fotki tylko, jak ona chciała.
Pewnie. Dobrze, dobrze.
Gdzie jest Alicja? Bo się...
Na sekundkę musieliśmy przerwać rozmowę, ale już wracamy. Nie mam pojęcia, na czym stanęło, minęło troszkę czasu, to Alicja Szemplińska była na ściance, ale jesteśmy. Wiem, o co chciałem zapytać, to pamiętam, że no, minął ledwie rok od poprzedniej Eurowizji Junior. Zadanie jest no, właściwie takie samo, stworzenie tej oprawy, stworzenie tego Common Songa. I zastanawiam się, na ile to jest trudne, żeby z jednej strony stworzyć coś, co będzie jednak inne niż to, co było dopiero co rok temu, a z drugiej było dobre, bo tak jak powiedziałeś, że pewne szlaki zostały przetarte, więc można by pójść na łatwiznę i zrobić coś podobnego, skoro tam to się sprawdziło i recenzje były pozytywne, więc skąd znaleźć tę świeżość do zrobienia tego samego rok później?
No, właściwie <laughs> można powiedzieć, że Eurowizja też jest w sumie taka sama, przecież znowu jest Eurowizja, znowu jest scena, znowu są ludzie, znowu śpiewają, znowu dzieci i tak dalej. Ja w ogóle o tym nie myślałem, po prostu bardzo szybko chciałem poznać hasło, przyznaję, dzisiejszej, czy tegorocznej Eurowizji. I nad tym też trochę myślałem, jak do tego podejść. Później, jak mówię, no, pomysł wcześniej mówiłem, zanim nam przerwali, już teraz mogę powiedzieć, wiem, o czym rozmawialiśmy. No ten Common Song trochę chciałem zrobić inaczej, ale potoczyło się to tak, jak się potoczyło i w sumie cieszę się. Natomiast świeżość, nie wiem, no po prostu siadam, robię i jestem zadaniowy, jestem takim, może to nieładnie brzmi, ale po prostu mam coś do wykonania, muszę to zrobić i ja to robię. Jestem takim rzemieślnikiem i siedząc w studiu żyję tą Eurowizją, myślę o tym, słucham też jakby opraw sprzed innych, wcześniejszych lat, ale też chciałbym wprowadzić jakieś nowe elementy, jakieś elementy zaskakujące. To też jest tak, że to jest program telewizyjny i reżyserowie tutaj, reżyserzy narzucają też jakiś tam swój, nie wiem, pomysł na Eurowizję. Natomiast muzycznie też bym chciał, są elementy, które one powinny być stonowane, muzyka powinna być w tle, ale też są elementy, które powinny wybijać się, tak, między innymi wizytówki. To jest moment, kiedy można się wykazać, ale to znowu wracamy do takich technicznych rzeczy, że wydaje mi się, że wizytówka może powinna trwać półtorej minuty i tak sobie w głowie gdzieś tam to układam, że ta muzyka będzie się tutaj rozwijała, tu się będzie zaczynała. Po czym dostaję informację, że z tego półtorej minuty to w sumie 40 sekund będzie tej muzyki, więc to wszystko trzeba znowu poprzestawiać. Po czym okazuje się, że losowanie danych krajów, które będą poszczególnie tam występowały i te wizytówki są przypisane do tych krajów, to znowu jeszcze inaczej funkcjonuje, tak? Jeszcze inaczej tą muzykę ja na początku sobie ułożyłem, a inaczej to będzie wyglądało, więc do samego końca właściwie dzisiaj, przyznaję, w tej chwili wjechałem do telewizji, bo jeszcze Rano miałem komputer otworzony, jeszcze pytałem, czy to jest, czy tamto, dzwoniłem do ekip różnych, czy wszystko mają, bo byłem i przyznaję przerażony, że muszę wyjechać, nie do końca mogę zabrać całe studio, zabrałem tylko komputer i miliard razy pytałem, czy wszystko się zgadza. A wczoraj na przykład wieczorem jeszcze pamiętam, otwierałem komputer, bo jakiś tam jakiś element 10-sekundowy ktoś potrzebował i też go musiałem zrobić. I dlatego cieszę się, że jeszcze tutaj wtedy mnie nie było na miejscu. Oczywiście poradziłbym sobie, tylko jakiś jestem tak tym pochłonięty, że chciałbym być na miejscu, żeby jeżeli ktoś coś potrzebuje, żebym od razu mógł zareagować, żeby ktoś nie musiał na mnie czekać, żeby ktoś nie musiał mnie szukać, dzwonić za mną, tylko po prostu jestem do dyspozycji. I tak ostatnie tygodnie wyglądają. Po prostu byłem do dyspozycji i cały czas pracowaliśmy. A trochę odbiegłem w ogóle od twojego pytania. Po prostu zrobiłem, mam nadzieję, że się spodoba. Jak mówię, z jednej strony to też są mój wkład, moje pomysły muzyczne, ale z innej strony czasami dostaję informację, że tutaj muzyka powinna być tłem, tutaj powinna być taka emocja, tutaj taka, tak? A czasami mam dowolność, jak na przykład, nie wiem, przy intrze czy przy wizytówkach, ale na przykład przy wizytówkach pracowałem z tancerzami i też im sugerowałem, jak ta muzyka powinna wyglądać, ale później też dochodzi jeszcze montaż i to jeszcze trochę inaczej wygląda, niż mi się wydawało, więc na każdym etapie jest fajna praca. Przede wszystkim to jest praca taka wspólna. Ja też podkreślam, że robimy to w właściwie kilkadziesiąt osób. Tak, ja oczywiście zawężam tą pracę do kilku osób, gdzie pracuję, ale no mnóstwo osób nad tym pracuje i dzisiaj chcę zobaczyć ten efekt.
Właśnie o tym wspominałeś, jak rozmawialiśmy poza kamerą, że fajne jest to, że można współpracować z tyloma różnymi kreatywnymi ludźmi w różnych zupełnie dziedzinach.
No tak, i przyznaję, że i graficy tutaj ogromny szacunek, bo w ogóle w tym roku mam wrażenie, że grafika jest najważniejsza tutaj. No, zgoda, dzieci, wokale, piosenki, spoko, ale ta grafika jest najważniejsza. Ja przyznaję, że nie do końca tak pokochałem grafikę, tak? Ja trochę jestem takim człowiekiem, który chodzi i chciałby zobaczyć prawdziwą scenę, prawdziwych muzyków, tak mam. Natomiast pukam się w głowę i mówię, stary, ale cieszmy się, że w tym roku tak to robimy, bo inaczej się tego nie da zrobić, tak? Dlatego ogromny szacunek dla grafików, bo kilka razy mnie tak potwornie zaskoczyli, że ja zobaczyłem parę rozwiązań i mówię, nie, no w ogóle szok, że ja to widzę. Naprawdę siedziałem w studiu i w ogóle musicie wierzyć też, że wysłałeś jakąś muzykę, do tego jeszcze ktoś coś dokłada, jakiś inny impuls, czyli słyszysz tą muzykę, to jest wzbogacone grafiką na przykład i to jeszcze inaczej wygląda. I to jest jakaś magia, która działa w muzyce, w grafice, w ogóle w tworzeniu takich projektów, bo mówię, no na przestrzeni tych tygodni siedziałem i dostawałem jakieś tam informacje od grafików, później widziałem to, jak oni zrobili i opatrzczeny często. I uważam, że tutaj ogromny szacunek. Ludzie na świecie widzieli kilka tych rozwiązań i naprawdę ukłony dla grafików, ale nie tylko graficy, bo to są i przecież reżyserzy, scenarzyści, mnóstwo, mnóstwo ludzi nad tym pracuje. Są też zabawne historie, mogę powiedzieć, że tam Między innymi graficy, czy tam powiedzmy reżyserzy mówią, że jakaś, nie wiem, część wizytówki będzie, pewna forma miała minutę, więc ja pytam na pewno minutę? Tak, na pewno minutę. Robię minutę muzyki, początek, koniec, później dostaję coś, co ma 20 <laughs> sekund i mówię, halo, co jest, tu się pomylił. Nie, tak po prostu zostaje, nie? No więc trzeba to wszystko przebudować. Ale trzeba do tego podchodzić z uśmiechem, z pozytywnym nastawieniem, bo tak jest, to jest po prostu praca, to jest nasza praca i ja się naprawdę bardzo cieszę i dziękuję wszystkim Bogu i w ogóle wszystkim dookoła, że mogę przy tym pracować.
Powiedz mi, to jest jedna sprawa, jeżeli chodzi o komponowanie, tworzenie tej oprawy, to jest jedna sprawa, natomiast debiutujesz w tym roku w zupełnie nowej roli jako kompozytor piosenki, która bierze udział w konkursie. Wcześniej oczywiście była Lizbona, ale wtedy byłeś na scenie, jakby byłeś zaangażowany. Teraz tak ewidentnie dla kogoś napisałeś piosenkę i kogoś, kto reprezentuje kraj. Jak się czujesz w tej roli?
Przyznaję, że ostatnie tygodnie w ogóle o tym nie myślałem, bo musiałem tyle różnych form jakby złożyć, napisać, udźwiękowić, coś, co uwielbiam, więc ta praca pozwoliła mi na odchodzenie od myślenia o tym. Też nie będę ukrywał, że ja nie przypuszczałem, że w tym roku będę to robił po prostu z moją żoną, bo myślałem, że jakby ten skład, który napisał 2 lata wcześniej i rok wcześniej utwór, że on w tym roku też będzie pracował. Ja dostałem jakby takie zapytanie bardzo późno, przyznaję, że dla mnie to było jedynym elementem, który przez sekundę mógł zaważyć na tym, czy ja to się podejmę, to był czas, że ja mówię, że są do napisania 3 piosenki i jest tak bardzo niewiele czasu. Nie chciałem tego robić też trochę wyciągając jakieś utwory z szuflad, bo chciałem do tego podejść z moją żoną na poważnie. I mówię, musimy tego przesłuchać, musimy poznać te dziewczynki i przestraszyłem się tego na samym początku, że jest bardzo mało czasu. I to był ten element takiego dreszcza jakiejś emocji, że mówię, kurczę, czy my sobie z tym poradzimy, bo jest to po prostu jakiś hardcore. Jakby tu nikogo nie obwiniam, po prostu tak było, tak? I ja znając jakby moje podejście do Eurowizji, mówię, moment, jeżeli Eurowizja, no to wchodzę w to, no to po prostu płyniemy, no zróbmy to, tak, będę siedział dzień, noc, ale po prostu to zrobimy. I przyznaję, że tego czasu było niewiele. I dzisiaj wybór, no kiedyś w szansie na sukces wybrano Alicję. To też jest tak, że właśnie wrócę sobie, żeby przypomnieć ten moment pisania tej piosenki dla Alicji. To też było tak, że 10 lat mówię, trzeba do tego jakoś podejść, więc poprosiłem o wszystkie takie materiały, te co są w internecie, to sobie znalazłem, ale jakieś czy są inne utwory, jakieś wykonania Alicji, bo chciałem poznać to dziecko. Ciągle podkreślam, że to jest po prostu dziecko, to nie jest nastolatka, tylko to jest dziecko. Rozmawiałem z rodzicami na ten temat, co ta Alicja by chciała zaśpiewać, jaki ten utwór miał być, bo miałem takie poczucie, że wyciągnę jakiś utwór z szuflady, to też jest takie, albo dopasujmy to tak. Natomiast chciałem do tego podejść na tyle sprawiedliwie, że zapytałem najpierw Alicji, co ona by chciała. Zapytałem rodziców, co ona by chciała i tak naprawdę zapytałem też, czego ona by nie chciała. I to było kluczowe, bo Alicja bardzo dużo na ten temat powiedziała, bardzo dużo utworów pokazała, których by nie chciała, w których się źle czuje. I zaskoczyło mnie to, że Alicja jest tak świadoma utworów i właściwie tego swojego głosu i tego, gdzie ona ma plusy, gdzie ona może oczarować, czym ona może zaskoczyć, bo naprawdę zaskakuje to 10-letnie dziecko, malutka dziewczynka z takim potwornie dobrym, ale no, mocnym głosem, nie? I to robi wrażenie. I Alicja o tym wiedziała, że ona chce potwornie taki utwór, że się może wykazać tutaj. Więc cieszyłem się, że to dziecko jest świadome i cieszyłem się, że kiedy wysłałem jej jakieś fragmenty, że ona po prostu to akceptuje, że ona wie, że tutaj się po prostu sprawdzi i że to jej siedzi, tak? Więc nie chcę tutaj zanudzać, czy jakich utworów tam Alicja nie chciała, ale zaskoczyło mnie to. Być może to też jest praca z rodzicami jakaś, no nie wiem, ale to było świadome, stąd pewnie taki ten utwór powstał. Jak mówię, no może też jest jakiś element tego, że nie było wiele czasu, mogliśmy siedzieć nad tym dłużej i tak dalej, i tak dalej. No, w każdym razie ja się cieszę z tego, że ten utwór powstał, że Alicja była zadowolona, że jest zadowolona. No a to, co się wydarzy na finale, to tak naprawdę mi jest najgorzej oceniać. Nie chciałbym tego oceniać, trzymam kciuki za Ale. Natomiast ciągle powtarzam, że to jest dziecko i ja rozumiem, że my byśmy chcieli wygrywać, też bym chciał wygrać, też bym chciał, żeby Ala wygrała. To wszystko się zgadza, tylko Eurowizja taka jest, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, właściwie dwa razy się wygrywa. Chciałbym, żebyśmy wygrywali, ale czynników jest naprawdę mnóstwo, żeby tutaj zająć jakieś takie miejsca albo inne. Jest mi ciężko o tym mówić, trzymam kciuki za Alę i mam nadzieję, że ona sobie z tym poradzi, niezależnie od wyniku, że ona sobie z tym poradzi. O jedno tylko proszę ciągle, żeby pamiętać, że to nawet nie jest nastolatka, żeby, a widziałem, żeby nie wysyłać do niej mnóstwa jakichś głupich wiadomości, bo to jest po prostu dziecko. I też wkręcanie dzisiaj, niestety ten konkurs jest taki, ja rok temu mówiłem, że chciałbym, żeby te wszystkie dzieci wygrały. Wychodzą, wygrywają, do widzenia, do nauki, do powiedzmy na wakacje, na ferie, odpoczywajcie, no, żeby nie zapominać, że to są dzieci. I dzisiaj nasze jakieś, powiedzmy, takie ambicje o wygrywaniu może się to odbić źle za kilka lat na dzieciach, mówię na wszystkich dzieciach, na tych, które już wygrały, ale też na Alicji i o przyszłości myślę, jeżeli będziemy brać udział w tym konkursie. Więc to jest bardzo takie kruche i tutaj trzeba, myślę, bardzo, bardzo być ostrożnym w ocenie występów, w ocenie właśnie piosenki, bo to rozumiem, że do mnie można coś powiedzieć, ale Też trzeba pamiętać o tym, że to jest 10-letnie dziecko i to nie jest 12, 14, 15, 16, tak? Tylko to jest 10 lat i chciałbym, żeby rodzice po prostu ją otoczyli, i rodzice, i opiekunowie, wszyscy otoczyli ją jakąś taką bańką, żeby do niej pewne rzeczy nie docierały, bo tego się piekielnie boję. A poza tym Alicja jest zdolna, pracowita i kochana.
Myślę, że to jest bardzo cenne to, o czym mówisz, zwłaszcza, że też masz tę perspektywę ojcowską, więc myślę, że to też trochę pomaga. Na sam koniec chciałem jeszcze zapytać, czy w tym roku Common Song też ma szansę ukazać się jako singiel, bo ten poprzedni zrobił furorę w radiu.
To kiedyś mam nadzieję, że o tych eurowizyjnych i zakulisowo-eurowizyjnych historiach będę mógł więcej opowiedzieć, bo może zacznę to spisywać, bo z Common Songiem też było mnóstwo ciekawych historii. No, jak powiedziałem, trochę miał być inny, powstał taki. Przy nagrywaniu dzieci też to wygląda śmiesznie i zabawnie, ale mam takie podejście, że za każdym razem, kiedy otwieram plik z danego kraju, czy otwierałem, to przyświecało mi, że to są dzieci. Niezależnie od tego, czy to będzie najgorzej nagrane, w fatalnej jakości, ani słowem się nie odzywam, po prostu są to dzieci i trzeba to zrobić. Na pytanie, czy to będzie wydane, mam nadzieję, że będzie. To też jest tak, że ja zrobiłem utwór, zmontowałem, bo pamiętajmy wszyscy o tym, że to jest utwór napisany na Eurowizję. Najważniejszym tym w sumie punktem tego utworu to jest Eurowizja, to jest ten koncert, ten konkursowy koncert, gdzie to te dzieci zaśpiewają. Jakby tu temat się kończy. To, że my to chcemy wydać, faktycznie chcemy, to jest jakaś dobra wola, ale kilka osób musi się tutaj jakby dogadać, jakieś firmy zakulisowe, historie. Ja bym dzisiaj to szczerze wydał, bo też dostałem mnóstwo informacji, żeby to po prostu się pojawiło. I mam nadzieję, że się to pojawi. No wszystko wskazuje na to, że faktycznie ten Common Song w wersji takiej studyjnej się pojawi.
To bardzo się cieszę w takim razie. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, za bardzo miłą rozmowę i mam nadzieję jak najszybciej do zobaczenia w miłych kolejnych eurowizyjnych okolicznościach i też, żeby ten świat dookoła nas był już lepszy i spokojniejszy.
Chciałbym, żeby świat już się naprawdę rozkręcił na dobre, w sensie był pozytywny <laughs> i żebyśmy go...
Move the world.
<laughs> Dokładnie. Natomiast też a propos Eurowizji, bo tutaj jest ekipa fanów Eurowizji i przyznaję, że mogę też się podpisać pod tym, że jestem fanem Eurowizji i mimo tego, że dzisiaj żyjemy trochę innym konkursem, ale też eurowizyjnym, gdzie jest święto, powiedzmy, zaczyna się to święto, świętujemy Eurowizję Junior w Polsce, w Warszawie, to myślę trochę o tym, co będzie na dużej Eurowizji i też mnie to zastanawia, kto pojedzie z Polski, czy to jest już ustalone, jak to będzie wyglądało, jak się przygotowujemy, czy są rozmowy. I dzisiaj, przyznaję, to też jest moment, kiedy będę chciał zapytać tutaj w telewizji, czy są jakieś decyzje, pewnie ich nie ma, albo nikt nawet nikt nie powie. Natomiast chciałbym trochę już ruszyć, żebyśmy też nie przespali jakichś może rzeczy.
Mam nadzieję, że wszystko się dobrze ułoży i że niedługo ściągniemy maseczki i będziemy mogli krzyczeć i na imprezie tam gdzieś około eurowizyjnej bawić się i tańczyć.
Też mam taką nadzieję. Ślicznie dziękuję za rozmowę. Gratuluję świetnej piosenki, zarówno tej eurowizyjnej, jak i Common Songa. Dla ciebie te gratulacje i także niskie ukłony dla Sary. Pozdrów serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pozdrawiam was wszystkich.
Do zobaczenia.